Na targach Offroad Show spotkaliśmy Grzegorza Barana, ośmiokrotnego uczestnika rajdu Dakar, który tym oto manem wystartuje w tym roku po raz dziewiąty. Jakie to uczucie latać czymś takim po wydmach?
Yy, trudno jest opisać, to trzeba wsiąść, przejechać, ale powiem wam inaczej, największe u- uczucie, największe wrażenie robi taka ciężarówka, jak się przewraca na wydmie. To wtedy jest naprawdę wrażenie szokujące. Aczkolwiek już raz leżałem, wiem jak to się robi, stawia się, z powrotem się jedzie, no i tyle. No.
O czym wtedy myślisz?
Ja powiem tak, raz tylko, znaczy dwa razy wcześniej przewróciłem Unimoga i raz tą ciężarówkę. Czy w momencie, kiedy jeszcze ona się nie przewracała, to już była informacja do moich współpartnerów, leżymy. No i wtedy myśli się, żeby jak były jak najmniejsze straty, jak najkrócej leżeć na boku, no i czy znajdzie się pomoc w okolicy. No, ale to raz było dawno temu, teraz już staram się nie przewracać tej ciężarówki. Jakoś opanowałem jeżdżenie nią.
Yy, Pomoc przybywa, długo trwa postawienie yy, z powrotem na koło. Oczywiście wiadomo, że to zależy od mnóstwa warunków.
Większość ciężarówek przewraca się w sposób taki frajerski, jakbyśmy to mogli określić, czyli na małych prędkościach, w miejscach najbardziej nieprzewidzianych. Ja po prostu przewróciłem ciężarówkę, wyjeżdżając z pustyni na drogę przy prędkości, nie wiem, czterdzieści na godzinę. Zresztą w podobny sposób na moich oczach przewrócił deping zawodnik, który chyba był nawet mistrzem <laughs> Europy w rajdach. To podbudowało mnie psychicznie, że nie tylko ja potrafię popełnić takie proste e, szkolne błędy. Wynika to z tego, że jesteśmy na pustyni, jesteśmy na dużych wydmach, jesteśmy bardzo skoncentrowani i kiedy już jesteśmy e, e, po nich, wyjeżdżamy, wtedy następuje jakieś rozluźnienie i brakuje nam koncentracji, wtedy zdarzają się takie rzeczy. Po prostu trzeba pamiętać, że od startu do mety musimy być spięci, skoncentrowani i nie ma łatwych wydm. Wszystko, co jest na pustyni, wszystko, co jest na rajdzie, jest trudne i musi wymagać maksimum koncentracji.
Yy, A co w tym wszystkim jest yy, najtrudniejsze?
Najtrudniejsze jest zgromadzenie budżetu. To jest y, największa trudność w dzisiejszych czasach w Polsce.
A reszta to już jest sama przyjemność.
No dobrze, a w tej chwili jak wygląda z budżetem? Naklejki jakieś są? E, Jakie najbliższe plany w ogóle na najbliższy okres?
No, budżet został zapięty yy, dzięki pomocy moich przyjaciół, że tak yy, powiem. Yy, wszystkie te firmy, które są, yy, wsparły mnie finansowo i są to moi yy, znajomi, przyjaciele, co prawda też biznesmeni, którzy bardzo skrupulatnie przeliczyli, co, jak im się opłaci, ale z racji tego, że zbierałem te pieniądze w ostatniej chwili, to na pewno duża doza była takiego koleżeństwa i wsparcia, żebym się pojawił ten dziewiąty raz na Dakarze. I dlatego im chciałem bardzo serdecznie podziękować.